Byliśmy i dziedziczymy też korzenie i zainteresowanie tymi sprawami. My nie jesteśmy oderwani od normalnych ludzi. Nie jesteśmy grupą wychowaną w jakichś elitarnych kręgach, którzy dadzą się przekonać pierwszym lepszym teoretykom, którzy przedstawią alternatywne koncepcje etyczne, że to, co zawsze było dobre, teraz jest złe. Nas się nie da na to nabrać. Mamy zdrowy rozsądek. Wiemy, co to prawo naturalne. Wiemy, co to prawa gospodarcze. Nie dajcie się nabrać. Zapytajcie pana prezydenta o kilkanaście długich dni milczenia, kiedy ten projekt w skandalicznych warunkach był przeprowadzany przez Sejm. Milczenia w czasie, kiedy przedstawiciele organizacji związkowych i zrzeszeń branżowych nie zostali wpuszczeni do Sejmu na komisję, a zostały wpuszczone organizacje zajmujące się zawodowo zwalczaniem polskich hodowli. Zapytajcie o to. Nie proście o weto, nie apelujcie o weto, żądajcie weta. Nie zadowalajcie się deklaracjami, nie zadowalajcie się deklaracjami kompromisów.
Stajemy w obronie polskich rolników i hodowców. Polska wieś może liczyć na nasze wsparcie.